Cześć, już się widzimy, nie było mnie ostatnio trochę, ale i ja na kowida w końcu padłem, <laughs> więc już wyzdrowiałem, jestem w stanie nagrywać, jestem w stanie przede wszystkim już normalnie myśleć, więc y, jestem tutaj i dzisiaj powiem tobie, mam nadzieję, że cię przestrzegę przed tym, czego nie robić, żeby dziewczyna z tobą nie zerwała. Mówię tutaj już o związkach. Dzisiaj taki przedwigilijny klimat, więc pomówimy sobie o związkach. Najbardziej ten przekaz będzie potrzebny tym wszystkim facetom, z którymi mam notorycznie konsultacje i właśnie to jest dobry łącznik do tematu. Dlaczego dzisiaj będę mówił właśnie o tych konkretnych rzeczach? Dlatego, że jeżeli to się ciągle powtarza, to może jak ja nagram o tym film i o tym powiem, to się będzie rzadziej to po prostu zdarzało. Musisz tutaj wiedzieć o jednej rzeczy, zanim jeszcze zacznę. Nie każdy związek, który ty nazwałeś związkiem, ta relacja się rozpadła, jest do naprawy, powinien być naprawiany, bo musisz wiedzieć o tym, że tylko część tych sytuacji, tych relacji związkowych ma przyszłość. Więc jak kończy się jakiś związek, naturalnym będzie to, że do czegoś byłeś przyzwyczajony i teraz tego nie masz, że troszkę tak porozpaczasz. To jest naturalne, naturalna emocja w nas. Trzeba ją przeczekać jak grypę. I niektóre tylko e, związki były bardzo rokujące. Jeżeli na zimno, na chłodno przemyślisz, to stwierdzisz, że to naprawdę był, ale to na zimno, bez emocji, że to był bardzo rokujący związek, że to była bardzo dobra dziewczyna i niepotrzebnie ją straciłeś. Natomiast jest sporo też takich związków, gdzie faceci szybko panikują, chcą to naprawiać, a nie wiedzą nawet, że byli ofiarami pewnych tutaj jakby schematów wynikających z socjodynamiki. I już opowiem, o co chodzi. Mianowicie, jak ty jesteś fajnym facetem, to zdarza się, że kobieta będzie na ciebie polowała. Jest typ kobiet, które chcą zdobywać facetów, którzy im się wydają silni. Na ogół taki schemat funkcjonuje, ale są takie, nazwijmy to hunterki, które chcą, e, mają jakby dużą przyjemność z tego, że sobie udowodnią, że tego faceta zdobędą. Więc sporo ze związków zaczyna się w taki sposób, że ty do końca tego nie chciałeś, na początek bardziej chciała dziewczyna, a potem role się zmieniły, a na koniec ona ciebie rzuciła, ty już byłeś w stanie wiele dla niej e, robić, e, już ją zacząłeś inaczej traktować, lepiej, e, zdjąłeś tą obronę całą i wtedy zostałeś przez tą dziewczynę e, jakby oddalany, zaczęła się do czegoś czepiać, w końcu ciebie rzuciła. Niektóre te sytuacje są do naprawy, ale jest takie zjawisko i powinieneś o tym wiedzieć, że są dziewczyny, które po prostu polują i jak już ciebie zdobędą, a ty się na nie zdecydujesz, no to one będą dalej polowały, będą szukały kolejnych zdobyczy, takich facetów, którzy po prostu są na celowniku. Teraz tak nawet sobie myślę, mam, mam przecież przyjaciółkę, która dokładnie tym samym schematem całe życie, całe życie jedzie. Że zawsze są jacyś faceci, którzy ją cholernie kręcą, oni pewne role jakieś społeczne wykonują, gdzie, gdzie ciężki do nich jest dostęp, a ją kręci całe to, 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 to planowanie, jak dostać się do takiego faceta i jak go zaliczy, to najczęściej już po prostu szuka następnego. Po prostu są takie osoby, które tak mają. I nawet nie chodzi tylko o to, że ta dziewczyna, możesz powiedzieć, ale ona nie chodziło jej, żeby mnie zaliczyć, bo my byliśmy trzy miesiące w związku albo nawet dłużej. No właśnie, drugim typem jest typ, który, któremu nie chodzi tylko o to, żeby tak e, to nieładnie szybko zakończyć po pierwszym razie, tylko generalnie jest to taki typ, który sam przed sobą też chce na siebie dobrze patrzeć i wiedzieć, że o, ja jako kobieta kandyduję do tego związku, ja chcę tego związku, ale gdzieś podświadomie ten facet, no, zdobyty już nie jest taki sam i ona jest w tym związku, bo jest, ale jak ten facet zaczyna wykonywać wszystkie te ruchy takie związane z poświęceniem w związku, zaczyna się dla niej starać, to naturalnym jej odruchem jest coś takiego jak, jak rodzic, który za bardzo się stara dogodzić dziecku i dziecko już potem wymyśla, żeby temu rodzicowi stwarzać kolejne problemy, bo rodzic jest zapatrzony w spełnianie oczekiwań dziecka. To jest trochę na tej zasadzie, ten sam schemat, że po prostu kobieta robi się taka krnąbrna, robi się taka, no, zaczyna być rozpieszczana trochę przez tego faceta i ten poziom szacunku powoli maleje, aż ten facet lekko nabroi albo po prostu jeszcze bardziej na jej chłód będzie jeszcze bardziej chciał, nie wiem, tłumaczyć, co jest nie tak, będzie chciał coś naprawiać i on się dla niej zrobi już takim, taką ciepłą kluchą, gdzie to wszystko po prostu się w pewnym momencie skończy. Więc z moich obserwacji wynika, że po prostu to się często powtarza, że jak facet opuszcza tą obronę, on jest taki już, no nie taki atrakcyjny jak na początek, kiedy był nie do zdobycia, no to tutaj już po zdobyciu wszystko ma powoli tą równię pochyłą. Więc żebyś wiedział o tym, że jak będziesz niektóre kobiety poznawał i, i będziesz zauważał symptomy takiego czegoś, to żebyś przemyślał, czy oby na pewno ta kobieta się nadaje do związku. Ale na ogół temat jest bardziej złożony, jest wiele takich wątków mniejszych w tych relacjach, o których no, nie, nie można e, jakiejś ogólnej zasady wysnuć, bo by trzeba było wejść w każdego ten związek i zobaczyć, jakie jeszcze błędy robi, przez które tej kobiecie może się przejeść. I teraz płynnie przejdziemy do punktu numer dwa, czyli do czegoś, co uważam, że chyba najbardziej wartościowe y, będzie w tym filmie.
Jest taki schemat, że facet yy, nie jest do końca tym takim pantoflem, a też się związki psują. Psują się przez coś innego. Jest w związku coś takiego, że kobieta wyjawia pretensje na skutek pewnych zachowań faceta. No, takie najbardziej popularne, że nie wyrzuca śmieci, nie? Że nie opuszcza klapy i, i takie tam inne. To może być śmieszne. Nawet takie rzeczy są, mogą być poważne. Takich rzeczy jest więcej. Nie chodzi koniecznie o takie rzeczy domowe, ale jakiekolwiek związane z jego pewnymi zachowaniami w stosunku do ludzi, do niej, głównie do niej, nie? Więc ty się w jakiś sposób zachowujesz, ty o tym wiesz najlepiej, bo twoja partnerka ci ciągle na coś zwraca uwagę i to się ciągnie i ciągnie i ciągnie. Może przez jej niedostateczną, nie wiem, zdolność, zdolności komunikacyjne nie wytłumaczyła tobie tego tak dobitnie, żebyś to zmienił, ale jedynie się po prostu focha na to, unosi głos, warczy, a ty po prostu się nawet czasami dobrze bawisz, że ona, no wiesz, że ona ma do ciebie pretensje, ale se tłumaczysz, no i tak mnie kocha, nie? A ja już taki jestem. To jest kurwa wielki błąd. Facet. Jak generalnie zasada jest taka, żeby ten związek był zdrowy, że jeżeli zauważasz, że twoja partnerka próbuje ci na coś zwracać uwagę, raz, drugi, trzeci, to znajdźcie rozwiązanie. Zmień to. Jeżeli coś jest bardzo dla ciebie ważne, to właśnie znajdź rozwiązanie. Nie zmieniaj tego, może wytłumaczcie sobie, na czym najbardziej wam zależy, żeby to jakoś przejeść, zanim to y, będzie takim złogiem, takim sup, supłem po prostu, bo ja widzę często związki, które dwie osoby mają do siebie tak dużo żalu, że ich związek bym porównał do takiej liny, która co chwilę ma jakieś supły, potem to wszystko zaczęło się ze sobą wiązać i naprawić ten związek już się prawie nie da, bo on przypomina, tak, jest to lina, <laughs> z dołu lina, a tu takie po prostu pełno pozawiązywanych, pościskiwanych supłów i nie da się tego już rozwiązać. A tymi supłami jest to, że jedno miało o coś na początek do drugiego pretensje i później w pewnym momencie, widząc, że ta druga osoba nie reaguje, tamta zaczyna się odgryzać. I zaczyna się taki chory klimat w związku, takiego albo sobie dogadywania, albo ubliżania, albo po prostu robienia jakichś świństw i już trudno później zobaczyć, gdzie był tego początek. I ten związek robi się po prostu skomplikowany, robi się niesmaczny. I z jakiegoś powodu, może na skutek właśnie tego bycia takim, o, nazwijmy to w cudzysłowie, alfa, takim e, męskim, przebojowym, nie pantoflem, ta kobieta na początek się w ciebie wkręciła, a ty robiłeś jakieś złe zachowania w stosunku do niej, albo nie dotrzymywałeś zwyczajnie słowa. Mówiłeś, że zadzwonisz, nie zadzwoniłeś, na coś się umówiłeś, dałeś ciała. Często to słyszę w konsultacjach. I później ta kobieta, znaczy dochodzicie do tego momentu, w którym ona pewnego dnia już ma totalnie dosyć, po prostu poziom, próg jakby jej tego wkurzenia, frustracji, bólu już yy, Dosi- dosięgnęła właśnie progu tej granicy i ona dochodzi do wniosku, że już nie chce tego kontynuować. I kiedy ty widzisz, że to jest na serio, że to nie jest tak, że ona tylko gada, ale chce jakieś kroki podewziąć, zaczyna się wycofywać z związku, zaczyna być na ciebie obojętna, to wtedy teraz, co jest ciekawe, jedynym słusznym tutaj rozwiązaniem jest tak naprawdę albo spróbować bardzo szczerze z taką dziewczyną porozmawiać i poprosić ją, żeby powiedziała, czy nawet napisała, wypisała wszystkie żale, jakie do ciebie ma, bo ci na niej bardzo zależy. I jeżeli ona nie będzie chciała w tym momencie już kontynuować tego, to trzeba się rozłączyć na jakiś czas, zrobić sobie przerwę, dać sobie yy, nawet, nie wiem, miesiąc, dwa miesiące przerwy, czy trzy ekstremalnie i spróbować po tym czasie jeszcze raz taką rozmowę przewrócić. Jeżeli nie wyjdzie, to trudno, popsułeś to przez bycie ignorantem. A to, co robią faceci, to tak. Popsuli przez bycie, powiedzmy, gburowatym, olewającym tą, tę dziewczynę, niedbającym o związek, przez bycie chamem i innymi rzeczami, cechami. Popsuli ten związek i teraz jak dziewczyna chce odejść, to oni z tego super macho zmieniają się nagle w pantofla. Czyli my, myślą, że tym sposobem, że, że są teraz zdolni, nie wiem, robić serenady pod, pod jej domem, przychodzić z kwiatami i, i, i obiecywać jej różne jakieś tam rzeczy, nadskakiwać, wydzwaniać, przesadzać z tym poziomem jakby zaangażowania. Chcą tym nadrobić to bycie takim szorstkim i nie wiedzą, że to jest jeszcze mniej atrakcyjne niż to bycie szorstkim. Albo trudno powiedzieć już, co jest bardziej do dupy. Czy to bycie takim e, szorstkim, czy bycie takim już totalnie pantoflem. Bo z twojej strony może to wyglądać jako teraz rekompensata, próba pokazania, że tobie zależy na niej, te wszystkie działania, ale tutaj właśnie cała, cała jakby taka socjodynamika e, funkcjonuje w taki sposób, że kobieta nawet bez zastanowienia się nad tym, czym są te twoje zachowania, po prostu poddaje się emocjom, jakie się pojawiają w niej na temat, na, na skutek twoich tych zachowań i te emocje są takie, że twoja jakby wartość w jej oczach spada do zera. Bo ktoś, kto, komu mówi się wypier, przychodzi i klęczy, to takiej osoby nie da się szanować. To tak działa. Nie da się szanować osoby, która po prostu na to, że wypieprza i nie chce ciebie widzieć, yy, przez tydzień kominem wchodzi oknami i, i próbuje robić prezenty, yy, przyjeżdża do pracy i tak dalej. Po prostu tutaj już się rodzi odruch, bo my ludzie mamy tak, że nie lubimy, jak ktoś się zbytnio stara, taka osoba nie ma dla nas wartości. Lubimy, jak ktoś się stara, czy komuś zależy w zdrowy sposób, ale jak ktoś za bardzo, to nie lubimy. Znaczy, po prostu ta osoba traci u nas całą atrakcyjność. Więc w tym momencie Na początek zgrzeszyłeś tym, że yy, no nie dbałeś o związek, a potem jeszcze zamieniłeś się w pantofla. I ja takim osobom zawsze na konsultacjach mówię, zatrzymaj te swoje działania natychmiast. Natychmiast nie błaźnij się, bo teraz po prostu nie będziesz dla niej mężczyzną, nie będzie ciebie postrzegała jako mężczyznę, jak będziesz z siebie robił tak, tak, taką ofiarę losu teraz. Wszystko, co możesz zrobić, to po prostu jedna próba tego porozmawiania. Jeżeli dziewczyna będzie już tak mocno rozemocjonowana e, negatywnie w kierunku twojej osoby, jakby już będziesz tak bardzo miał, twoje skojarzenia twojej osoby w jej głowie będą już tak bardzo toksyczne, to musisz zniknąć na chwilę z jej życia. A nawet takie zniknięcie czasami się sprawdza właśnie u chłopaków w ten sposób, że znowuż jak mówimy o socjodynamice, to ta też ma inne swoje prawa. Jednym z tych praw jest to, że jak króliczek ucieka, to go gonimy. Na początek nie chcemy tego króliczka, bo on na nas wskakuje, właśnie mówiłem kominem, oknami, ale jak nagle króliczek po jednym nie znika i nie wiemy, co u niego słychać, no to rodzi się w nas coś takiego, ej, a czy ja dobrze zrobiłam, że z nim zerwałam? Po prostu ona podświadomie czuje twoją wartość wtedy, że ty się nie błaźnisz. Próbowałeś. Poprosiłeś o szansę. Nie, nie ma ciebie. Wracasz za jakiś czas znów raz i asertywnie. I tak to jest jedyne, co można tak naprawdę w takiej sytuacji zrobić. Więc ten odcinek nagrałem po to, żeby ostrzec osoby będące w związku czy wchodzące w związek przed takimi mechanizmami. Podsumowując, pierwszy mechanizm polega na tym, że ty y, opuściłeś obronę po tym, jak y, kobieta ciebie zdobyła, czyli na początek tak ona bardziej, bardziej jej zależało. No i okazało się, że była to osoba, która lubi, jak musi zdobywać. Jak jesteś już zdobyty, jesteś skory do poświęceń, to po prostu tracisz na wartości. Szczególnie młode kobiety, które, które doświadczają dopiero pierwszych związków i jakby y, potęgi swojej atrakcyjności, to tam się częściej takie rzeczy dzieją. Ale nie tylko u takich tam powiedzmy siedemnaście dwadzieścia, nie tylko u takich. No i druga rzecz, dbaj o to, jak kobieta ma do ciebie o coś pretensje, staraj się te rzeczy naprawiać, przedyskutować, zmieniać i to samo wymagaj od swojej partnerki, wtedy wasz związek będzie zdrowy, bo czasem już jest za późno. I jak jest za późno, nie rób z siebie pantofla. To tyle. Mamy y, jutro Wigilię, więc chciałem Ci życzyć y, ciepłej, rodzinnej Wigilii, żebyś był myślami y, w miejscu, w którym się znajdujesz, ze swoją rodziną. Jeżeli nie masz dziewczyny, jeżeli jesteś z tą rodziną, to nie zamyślaj się smutno, jak fajnie byłoby mieć dziewczynę, tylko popatrz na członków twojej rodziny, którzy jeszcze z tobą są.
Bo ludzie odchodzą szybko, uczmy się ich kochać. Ja się bardzo boleśnie nauczyłem tego, że ludzi trzeba doceniać, spędzać z nimi e, czas, napić się browara, e, spędzić święta, pojechać razem na rodzinną wycieczkę, dlatego że po prostu tak bardzo dużo osób poodchodziło z mojego życia, moich kumpli ze starych y, y, lat, y, na wszystkich świętych z, z innym kumplem, naliczyliśmy, że ponad dwudziestu nie żyje już. Więc jakby święta są od tego, żeby tym bliskim osobom spojrzeć w oczy, zapytać co u nich, poprawić im humor, być w dobrym nastroju, dać nadzieję ludziom na lepsze jutro. Więc tego ci życzę i będziemy się widzieli prawdopodobnie już po nowym roku. Może mi się uda jeszcze przed Sylwkiem coś tutaj śmignąć. Dzięki i najlepszego.